Siema wszystkim z kanału Lukas Fishing, jest 10 listopada, godzina 22 i zaczynam dzisiaj wieczorne wędkowanie. No i wiadomą rzeczą jest, że łowię klasycznie na dwa federy. Nie będę się skupiał na tym, co wokół mnie się dzisiaj tutaj dzieje, bo jest ciemno i wam nie mam co za bardzo pokazywać. Ewentualnie duże, fajne ryby. Dlaczego duże, fajne? Bo w nocy zawsze wszystko wydaje się większe, straszniejsze. Dlatego zostańcie ze mną, być może uda mi się przyciągnąć was zaciekawić jakąś konkretniejszą rybą. Zaczynamy. Jest pierwszy leszczyk po 20 minutach. No, bardzo ładnie zapięty. Jest godzina 21:30 i postanowiłem dzisiaj wybrać się późnym wieczorkiem na ryby. Oczywiście nad Odrę. Nieduża sztuka, ale coś się zameldowało w końcu. Także wraca do domu. Czekamy na coś większego. Dwa zestawy w wodzie, oczywiście jeden cięta dendrobena z białym, a drugi jest kaster z białym. No i nie tak, że na kaster z białym pierwsze branie. Taki kolejny, ale wjechał szybciutko. Szybko z nim do wody. Kaszlak kolejny.
Taki może ze 30 cm ma. I kolejny kaszlaczek. One wszystkie nie przekraczają 30 cm. Nie o to mi chodzi cały czas, no ale trudno. Kaszlaczek, no kurde. Nie mogę się w ogóle przebić. Ale strasznie wojuje. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Duży, duży jest, duży. O kurde. Powiem wam, nie wiem jak to się stało, ale zakładałem sobie na koszyk zanętę. I kurde, prawie wędkę mi wciągnęło, nie? Ale byk! Czekałem na to. Dobra, machniemy, zobaczymy ile on ma. Równe 50. No już taki fajny rzeźniczek wciągnął mi wędkę prawie. Ale wciąż jeszcze to nie jest to, na co czekam. Silne gnoje. No i kolejny 50. Niestety spieprzył. <laughs> Wypiąłem go i się tutaj sturlał mi. No, ale był wart uwagi. Stwierdziłem, że zmienię całkowicie swoją taktykę i jeżeli ona się sprawdzi i znów zaczną w łowisku, na moim stanowisku wędkarskim pokazywać się ryby, fajne ryby, czego jestem bardzo, że tak powiem, żądny. Nie interesują już mnie tak naprawdę leszcze 40-50 cm. Drodzy widzowie, interesują mnie leszcze 60 plus, 70 i tym podobne różne gatunki ryb. Nie nakręcam się, nie nastawiam, bo jak się nakręcałem, jak się nastawiałem z kolegą, jeździłem, żeśmy nęcili, nastawiali się na duże ryby. Zawsze wychodziło to inaczej, zawsze albo warunki pogodowe nam przeszkodziło, albo inne przeciwności losu. Także taka jest sytuacja. Idzie zima. Może przyjdą duże, nocne ryby. Tym razem troszeczkę mniejszy, troszeczkę dużo mniejszy. No, kaszlak, no ale regularnie się meldują także. Taki nie ma co za wiele pokazywać za szybko. Powiedziałem, dzisiaj pokazujemy ryby, a że jest noc, to może będą się wydawały wam większe. <laughs> No i co? Będę kończył dzisiejsze wędkowanie. Dochodzi prawie 2 w nocy. Posiedziałem sobie 4 godzinki. Ryba pokazała się mniejsza, większa. Co prawda to był tylko krąp, leszcz i nic innego. Na szczęście to nie były cierniki, jazgarze, byczki i tym podobne różne takie kasztanowce, nie? Także obserwuję tu cały czas, no bo jest ciemno i jak świeci mi lampka w oczy, nie za bardzo jestem w stanie dojrzeć brania. Dlatego nie nawijam, kończę dzisiejsze już relacje z wieczornego połowu. Dziękuję, że ze mną jesteście. Do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Z kanału Lukas Fishing. Pozdrawia Lukas Fishing. Ciao!